Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Piwo to moje paliwo, czyli rycho, po prostu rycho.
Jaju, po prostu jaju.
No i co? No i mamy double I P A z browaru Łańcut, proszę pana. Wygląda ona tak. Wygląda ona tak. Nazywa się Hopaka. Nie wiem, czy jego chłopaka, ale któregoś chłopaka.
Jakiegoś chłopaka.
To jest double I P A z, z Łańcuta, jak już mówiliśmy.
Z browaru, który rzadko u nas bywa.
Łańcut. Ostatnio rzadko u nas bywa, chociaż oni mieli fajne piwo, jak mieli te z okularami, pamięta pan? Te etykietki takie.
Oczywiście, że pamiętam, przywiozłem prosto bezpośrednio z, bo miałem przyjemność być w browarze i poznać właściciela.
Tak, o, tak, było też. Tak, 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 tak. I tu mamy y, podwójną I P A, dziewiętnaście ekstraktu, osiem i dwa alko.
Ładnie.
siedem na dziesięć y, goryczki obiecują i to się okaże. I co mamy w składnikach? I tu w składnikach mamy, mamy to. Mamy słód jęczmienny i pszeniczny mamy. I zaraz po tych dwóch słodach mamy glukozę.
Mhm. I pod komu to?
Nie wiem, chmiele mamy, chmiele mamy fajne, super. Warrior, Nelson Sauvin, Southern Cross, a, krzyż, krzyż południa, krzyż południa, pamiętam, zaraz mi się Black Sabbath przypomina, Mob Rules ta płyta.
No. Które mogą zrobić fajną goryczkę. Krzyż Południa.
Małteka i drożdże płynne takie drożdże. No i co? No browar Łańcut yy, poszedł teraz w takie etykietki, przynajmniej w większości tych piw nowofalowych, które dla mnie są troszkę infantylne. To jest taki powrót do przeszłości. Na kiedyś, kiedyś browary jak zaczynały, to właśnie miały takie etykietki z jakimiś takimi rysuneczkami.
Ja mam jeszcze inne skojarzenie yy, do Pokemonów.
<laughs> No, no rozumiem.
Ja wiem, że to nie jest, ale ja nie umiem z niczym innym porównać.
No nie wiem, jakoś mi... Dobrze, jesteś... No nie, no mnie nie przekonują te obrazeczki.
Nieprzekonujące to jest. Trochę dziecinne,
Takie, no, no infantylne dla mnie.
infantylne, to może najlepsze słowo.
W ten, w ten sposób.
To jest ładne, w sensie to ten stworek jest fajowski.
Nie, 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 to jest super, tak.
Tylko że no dobra.
Jakoś mi to z podwójną ipą w ogóle nie gra. Może, nie wiem, yy, no, on się haka, no, Hopaka, rytualny taniec, aha, bo haka to jest taniec Maorysów.
Hopaka może to jest właśnie ten stworek się tak nazywa.
No i, no i tu są nowozelandzkie właśnie te chmiele, nuty białych winogron, limonki, tropikalnych owoców różnych innych takich.
No i dobra, już wszystko wiemy. Tak. I okej.
No dobra, spróbujmy, co tu się dzieje się.
Mhm.
Browar Łańcut naprawdę miał bardzo fajnych, dużo fajnych piw, bo pamiętam, żeśmy tych piwańców to sobie tych z Łańcuta i z przyjemnością praktycznie wszystkie wypijaliśmy.
Tak, tak, tak.
A teraz mamy tutaj podwójną I P w kolorze podwójnej I P sprzed lat.
O, miodu. Tak, ale w kolorze miodu.
No, w kolorze miodu, tak, jak najbardziej. Yy, bardzo fajna pianka, nie można powiedzieć na...
Mhm, patrz, jeszcze ci zrobię większą, patrz.
O, dobra, dzięki, o. I ta pianka wygląda, to piwo w ogóle bardzo ładnie wygląda. Ono jest mętne, bursztynowe, tak.
Tak, jest bursztynowe prawie, że. No, no, nie prawie, że ono jest bursztynowe.
W obu szklaneczkach wygląda bardzo ładnie.
Tak. No to są podobne szkła.
Bardzo ta, ta pianka naprawdę świetnie wygląda.
Mhm.
Pęcherzyki tu są takie, no, średnie powiedzmy, ale jest jak śmietanka.
Pęcherzyki jakie są?
Tak średnie, nie?
No, średnio małe.
<laughs>
<laughs> Okej.
Nie, dobra, już się nie wygłupiajmy z tymi pęcherzykami, dobra. To taki żarcik. Kolorek jak double I P A.
No tak.
No to zobaczymy, co tu w zapachu dzieje się. I tu jest znowu ta zgniłkowatość.
Ale inna.
No, ale jest zgniłkowatość.
Chyba dłużej to na słońcu stało.
I, ale jest, i zapach jest, ono jest dosyć zimne i ten, ten aromat jest taki,
Na szczęście jest zimne, bo ten aromat jest zachowawczy. Nie wali tak kiszonką.
nie, nie ma, nie jest mocny. Tak, podejrzewam, że jakby ono troszkę je ogrzać, byłoby troszkę więcej tego aromatu. Nie ma dużo, no nie jest źle, chociaż y, przez tę, y, przez te takie właśnie zgnite owoce y, cytrusowe, takie przebija jakby właśnie jakiś miód, jakaś słodycz.
Mhm. Przebija?
Ja nie mówię, że to tak glukozon, ale jakieś taka właśnie, coś takiego przebija z tego.
Bardzo. No moim zdaniem przebija to zapach, zapach słodyczy.
<laughs> No, no takiego miodu, takiego miodu, słodkiego bardzo.
Mhm. Mhm. No i tutaj to bym poszedł w tę stronę
Chociaż kojarzyć się może z takimi oldschoolowymi I P ami, podwójnymi I P ami z dawnych lat.
z, z dawnych lat. Dobra, okej.
Chociaż jak sobie to bym porównał teraz z Crazy Mike'iem, który też jest podwójną I P ą i też jest produkowany od prawie początków piwnej rewolucji, no to niestety, ale to upada na pysk przed y, Crazy Mike'iem, na przykład Crazy Mike'iem.
No właśnie. Zgadza się. No, na razie, póki co tym zapachem.
Jak miałbym pod, porównać dwie podwójne I P ki.
E. Mhm.
No procentowo jest to podobnie, to, to jest więcej teraz, nie?
Nie, teraz Crazy Mike ma osiem i pół w tej chwili, tak.
Tak? A, no, no właśnie. No to jest, ale mniej więcej podobnie jest tak.
Mhm.
No i spróbujmy, co tu dzieje się. Czego brak? Brak tego, co my najbardziej lubimy w piwie.
Goryczki.
Tak, brak.
Jest wypłowiała słodycz.
Taka, no, fajne słowo i tu pasuje właśnie taka wypłowiała, wypłowiała słodycz.
Naprawdę. Jest wypłowiała słodycz.
Jak zwał, tak zwał, tak. To jest bardzo dobre słowo. Wypłowiała słodycz.
No kurde, ale tak jest. No to ja, ja inaczej tego nie umiem określić. Jest...
Rozcieńczony miód z wodą.
Na tym, na tej zasadzie. Łyżeczka miodu, szklanka ciepłej wody i to dokładnie taka słodycz wychodzi.
No comment. Dokładnie, no comment. To, to jest no, naprawdę.
Brak tej goryczki. Tu jest napisane, że goryczka jest siedem na dziesięć, ona jest trzy na dziesięć.
Trzy w porywach, no.
Nie wiem, może ona za chwilę gdzieś tam wyjdzie, ta goryczka. To piwo nie jest aż takie złe, no ale, no ale naprawdę, żeby chociaż trochę tej goryczki było. W podwójnej I P ie by się przydało. W podwójnej I P ie by się przydało.
Jakby tak się uparł i pomlaskał, to gdzieś tam może trochę coś tam, coś tam, ale dominuje takie lelum polelum, kurwa, taki, no taki,
Nie, tak, tak. No lelum, no, no. Wypłowiała słodycz lelum po lelum. Tak dominuje, tak, dokładnie tak to dominuje.
dokładnie, no.
To piwo jest do wypicia, to nie jest piwo do wylania.
Nie, ale nie do powtarzania, no.
Aczkolwiek yy, nie do powtarzałki.
Znaczy nie dla nas, tak, ktoś może powie, kurde, Mistrzostwo Świata i lecimy w to.
Znaczy, yy,
Ktoś, kto lubi takie słodkie aromaty, klejąco, miodowo, rozlazłe, to
znaczy teraz tą, tą goryczkę zaczynam gdzieś tam wyczuwać, no ale tak, no, no.
ale mikrogoryczka, no, nie, nie jakieś siedem, no.
No nie no, siedem to nie.
Trzy i to takie naprawdę, takie słabe trzy, tak delikatne trzy, tak jejku, jejku, no, bez jaj.
No, no i
Z całym szacunkiem, no fajny browar, fajni ludzie, wszystko fajnie, no ale my mówimy jak jest, mówimy albo piwo jest dobre, albo niedobre, to znaczy inaczej, my mówimy jak nam smakuje, więc mówimy, że nam tak smakuje, jak mówimy, no.
fajny, o, nie bardzo. No raczej, to raczej nam nie podeszło.
Oczywiście Double I P A sama za siebie mówi, nie będzie nigdy wytrawnym, gorzkim piwem, ale na miastkę tego hola hola, hopka hopaka.
Zgadza się. No. No chłopaka, chłopaka, no.
No, miejcie chociaż trochę tyle hop, hopaka, no, hopa, no, dokładnie, hopie, no, chociaż deko, no.
Chłopaka, chłopaka. Chłopaka w chłopaku. Chłop, chopa w chłopaku. Czy chłopaka w chopie. No, no. No, chociaż deko, tak.
On trzyma tu taką wielką, kurde, szyszkę i żeby on ci tę szyszkę tam dał,
Szyszkę chmielu. I tu są fajne chmiele, bo to są te nowozelandzkie. One zawsze świetnie wychodzi, smakowo to piwo.
które są właśnie, no, one są, one są goryczkowate, takie odświeżające, fajne, takie liściaste.
Ale tutaj tego tak...
Nie, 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 nie.
Ta goryczka, no trzeba, nie, trzeba się skoncentrować, trzeba się skupić, że tak powiem, e, nawet jakąś medytację taką, taką jakąś medytację, to, to um, albo innym Hindusem.
Nie, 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 nie. Żeby wyczuć to, czego nie ma. A to trzeba zostać aborygenem. No, nie, przepraszam. Nie, nie, nie. Tam nie ma aborygenów, to są Maorysi.
Maorysem. No to takim Maorysem trzeba i tę taką medytację chińską, um, czy indyjską i wtedy może ta goryczka wtedy, tak, no, no.
Może wtedy, może,
No bo ona, nie, ona gdzieś tu jest, ona gdzieś tu tam woła, jestem, jestem.
a ja ci powiem, gdzie jest. Ona u mnie gdzieś jest mniej więcej już tu i ja ją czuję.
No.
Tylko że jest w skali małej, mniejszej niż powinna moim zdaniem, tak.
No. I ona tam woła, jestem, co wy tu gadacie, jestem.
Ale nawiązanie do tego, do tych ludów i tak dalej, to, to jest piękne, to wszystko ja to strasznie szanuję, lubię i podziwiam. Natomiast no, przerost formy nad treścią, bo fajna historia, fajne <laughs> chmiele, fajne wszystkie różne rzeczy.
Napisane jest solidna goryczka, no.
No nie.
Bezsolidna i już.
Dokładnie. I wtedy pasuje.
I pasuje.
No.
Dobra, idziemy do poezji, bo tutaj nie ma już co gadać.
Jawohl.
Ale draka, miał chopak chopaka. Double I P A to taka, gdzie mało w hopie chopaka. Dlatego nie dla nas ona taka.
Trzymajcie się kufli, kraci butli. Cześć.
Jo.